Drodzy Państwo, witam przede wszystkim młodych aktorów. W tym roku jury było wyjątkowe, ponieważ składało się z samych fachowców.
Nie będziemy, nie będziemy ujawniać, ile lat się znamy, bo to nie wypada.
My się lubimy. Znamy się. Myślę, że jedną z istotnych rzeczy, na którą należałoby zwrócić uwagę nas wszystkich, to jest praca instruktorów.
To może niech z nami zatańczy.
Pracują z dziećmi naprawdę pięknie, rozwijają je, uczą je, uczą je wrażliwości przede wszystkim. I myślę, że trzeba zauważać ich pracę.
Złotą pałacową maskę przyznano przedstawieniu Porwanie Rusałki w wykonaniu klubu Malucha.
Widzicie tę małą istotę? Ja czarownik zły, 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 zły czarownik.
Jeden zespół występował, przygotowany właśnie przez panią Paulinę Rzewuską-Korycińską. Tyle pracy, tak ciekawej muzyki wplecionej w te spektakle. Jej wkład w ten cały konkurs, bo to były cztery spektakle, był naprawdę bardzo duży. I o tym chciałem także wspomnieć. I znowu złota pałacowa maska i kwalifikacja do udziału w przeglądzie Srebrna Maska w Siedlcach Teatrowi Muzycznemu Scena z Centrum Artystycznego Scena w Sulejówku za przedstawienie Jaj.
No, no jesteśmy razem. No.
No, taką małą naszą tajemnicą jest to, że po, po ogłoszeniu werdyktu zawsze roz-, próbowaliśmy rozmawiać z osobami prowadzącymi te grupy i mogę tutaj też pogratulować takiej otwartości instruktorów, bo chcieli wysłuchać, e, sugestii, które, które próbowaliśmy przekazać, a które w naszym zdaniem byłyby pomocne do tego, żeby w przyszłości, e, no, ta praca z młodzieżą była jeszcze bardziej owocna, a była bardzo owocna.
Rusałko, wlataj, czy Latuj. My biegniemy jej na pomoc, bo kochamy was.
Doszliśmy, mili Państwo, do Złotej Pałacowej Maski i kwalifikacji do udziału w przeglądzie Srebrna Maska w Siedlcach zespołowi Bakcyl z Zespołu Szkół Ekonomicznych w Mińsku Mazowieckim za przedstawienie Jubileusz.
U siebie w domu mogę e, żyć jak mieszek, mogę żreć jak świnia, zapijać się na śmierć.
Uprzejmie proszę bez przytyków.
No!
O, wilku mowa.
O, Andrzej, mój kochany.
Mówiliśmy o tobie.
Stęskniony?
Stęskniony? Zdrów.
Jakżeż on mógł brać z kasy bez mojej zgody? No, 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 no tak się nie robi.
No, z Kasią się, jako że ona jest młoda, to się krótko znamy, ale jednak się znamy.
No, jak to jest przyjemnie.
No ale my z panem Wojciechem.
Dziękuję ci, Wojtusiu.
No, no Kasiu, na mnie zawsze możesz liczyć.
No, tak się długo znamy.
dwadzieścia pięć rubli, niech się pani wynosi!
Dziękuję.
Niech się pani wynosi!
Teatr to jest piękna rzecz i to wszystko, co się tutaj zadziało, świadczy o tym. Bardzo wszystkim serdecznie dziękujemy.
Ale nie to! Nie to! Nie to! Wynosić się! To będzie! Tam stoi! Nie Niech się pan